Dzisiaj EA uraczyło nas ujawnieniem ocen 23 najwyżej ocenionych piłkarzy w lidze hiszpańskiej, dlatego sobie spojrzymy na te oceny, zobaczymy, którzy z tych zawodników nadają się do gry, a którzy raczej będą grzać ławę, czytaj, po prostu zostaną przepaleni w SBC. No i na dzień dobry Karim Benzema, dobrze nam znany z poprzedniej FIFA, gdzie dostał kartę flashback, którą 99% osób grało i nie żałowało, że go zrobiło. W tym sezonie Karim ma w końcu taką w miarę dobrą kartę złotą. We wcześniejszych sezonach ta szybkość była mocno obniżona. Teraz mimo tego, że Karim ma roczek więcej, dostał 80 pace'a, czyli można nim pograć na początku gry. Myślę, że tam przez miesiąc, dwa na spokojnie. Później już będzie pewnie odstawał, ale jego złota karta jest na pewno lepsza niż była poprzednio. I z uwagi na to, że nie dostał redukcji pace'a, mimo tego, że jest starszy, to jeszcze EA mu zboostowało ten pace, także myślę, że no, Karim może być tutaj zadowolony, jak został potraktowany przez EA. No ale też wiadomo, że to jest główny kandydat do zdobycia złotej piłki w tym sezonie, dlatego tutaj akurat bym się nie czepiał i myślę, że całkowicie zasłużenie. Druga karta najwyżej oceniona, tak naprawdę ex aequo, bo 91 oceny ma Robercik Lewandowski. Jeszcze sezon temu miał 92, czyli EA uznało, że ten sezon miał gorszy niż poprzedni, mimo tego, że strzelił chyba 40 bramek w 38 meczach Bundeslidze plus troszkę tam Lidze Mistrzów, coś w reprezentacji, a mimo tego ma downgrade i szybkości i oceny ogólnej. Także no nie wiem, jakim cudem mu to zmniejszyli, mogli mu zostawić po prostu to samo, ale postanowili mu zmniejszyć i sprawić, że ta karta jest jeszcze mniej grywalna niż w zeszłym sezonie, czyli tak naprawdę no można go na siłę dać do składu na tam pierwszy tydzień powiedzmy, czy tam 2 tygodnie, a później no będzie się odczuwać naprawdę tą prędkość, tak mi się wydaje, także no Roberta trochę skrzywdzili i nas jednocześnie też jako kibiców reprezentacji Polski. No ale cóż, no mam nadzieję, że szybko Robercik dostanie jakąś fajną kartę specjalną i będzie można się nim nacieszyć troszkę dłużej. Nie będziemy musieli, mam nadzieję, czekać aż do Totsów. <laughs> Następnie Courtois, +1 do oceny, ale tak jak z większością bramkarzy pewnie w ogóle nie zrobił to żadnej różnicy tak naprawdę, czy on miałby te +1 czy nie. Myślę, że dajemy bramkarza jak każdego innego w tej grze do zgrania. Poza ikonami, no to tak naprawdę złoci bramkarze to moim zdaniem <laughs> wszyscy bronią tak samo. Czy dobrze, czy źle, to już kwestia indywidualna. U ciebie może dobrze bronić, u mnie może źle bronić, albo na odwrót. I to tak naprawdę nie ma co się rozwodzić nad bramkarzami za bardzo, także jedziemy dalej. Jan Oblak, tak samo bramkarz, nie będę się rozwodził, bierzesz go do zgrania albo nie bierzesz, to już od ciebie zależy, czy go lubisz, czy nie, to tylko tym należy się kierować. Toni Kroos, no to jak zwykle już tutaj od kilku FIFA Toni ma ocenę 88, ale jest niegrywalny z uwagi na ten pace. Gdyby nie to, można by go dać do składu, ale tak to nadaje się tylko i wyłącznie na przepałkę w SBC, także Toniego tutaj nie oszczędzili jak zwykle. Lecimy dalej. Modric Luka Modric tutaj akurat dostał +1 do oceny ogólnej. Jego statystyki są na tyle fajne, że można go na starcie dać do składu, przynajmniej przez tam pierwsze 2-3 tygodnie, nawet do miesiąca myślę, że będzie dawał radę. Ja w poprzedniej FIFA nim sobie pograłem na starcie, jako że kosztował tyle samo, co każda inna karta, 87 tam było wcześniej, w poprzedniej FIFA, no to nic na nim nie straciłem, dlatego myślę, że w tej FIFA też nie będzie dużo kosztował, a statystyki myślę, że ma tyle fajne, że i fajnie będzie można nim podać i strzelić, a ten pace też nie jest najgorszy, jakby nie patrzeć w stosunku do innych piłkarzy. Dalej, Ter Stegen, czyli bramkarz, bierzemy go do składu, jeżeli chodzi o zgranie z Barcelony, czy troszeczkę z niemieckiej ligi, czy na przykład z Rudigerem, który jest tutaj wyżej, oceniony na 87 i tu jest fajny upgrade Rudigera. Raz, że fajne linki z Realu Madryt, dwa, że ma 82 pace'a i statystyki praktycznie bliźniaczo podobne do statystyk, jakie ma Koulibaly, którego oceniłem bardzo wysoko. Dlatego myślę, że Rudiger będzie mega, mega dobry na start, ale jednocześnie też mega, mega drogi. Ale jak uda wam się go trafić albo gdzieś tam wysnajpić, no to będziecie się cieszyć obrońcą, myślę, że spokojnie na 2-3 miesiące. Następnie De Jong, praktycznie taka sama karta jak w poprzednim roku. De Jong jest zawsze dobrym graczem, takim typowo fifowym. Dajecie go do środka i wam i broni, i atakuje, robi wszystko, jest mega zwinny, fajnie się porusza, ma fajną sylwetkę, także tutaj to nie jest, no jest zawsze dobry wybór, jeżeli chodzi o De Jonga. No i pewnie też będzie troszeczkę kosztował, dlatego no nie każdego pewnie będzie stać na starcie na tą kartę, ale jeżeli go traficie gdzieś niewymiennego, no myślę, że warto pod niego wtedy zrobić resztę składu, a przynajmniej tam z dwóch, trzech zawodników z Barcelony dorzucić, żeby mieć zgranie. Jest mega, mega fajny. Dalej, Vini. No to Vini dostał mega, mega upgrade, jeżeli chodzi o cenę ogólną. Tutaj statystyki akurat to są mniej więcej podobne jak w jego IFie, którego dostał w zeszłej FIFA dosyć szybko. Także statystyki może tak nie pokazują tego, ale Vini to nawet jego złota karta była po prostu przegięta. No i w tej FIFA będzie podobnie, będzie mega drogi, na pewno widełki będą maksymalne i nie będzie można go pewnie kupić na rynku nawet za ten max. Także myślę, że Vinim spokojnie pogramy 2-3 miesiące, 4 nawet, może ta złota karta jego dawać radę i będzie cały czas w mecie. Także no Vini upgrade oczywiście dosyć spory jak na kartę, która w zeszłym sezonie miała 80, ale myślę, że zasłużenie, bo Vini był naprawdę jedną z kilku, kilku osób, które przyczyniły się do zdobycia Ligi Mistrzów, także zasłużenie Vini dostał upgrade. A czy Parejo zasłużenie nadal ma 50 pace'a? No myślę, że nie wiem, ale się domyślam. Myślę, że jakby miał troszeczkę więcej, tak 70, to już byłaby mega fajna karta, praktycznie taka do wszystkiego, nie?
To praktycznie miał i strzał, i podanie, i dribbling, i defensywa. Ale niestety 50 pace'a to jest za mało, żeby dać go do składu, bo no, nadaje się tylko do SBC, jak wpadło w ostatnich FIFAch, także no tutaj padają bez zmian większych. Dalej, Alaba. No tutaj fajny upgrade o 2 punkty, Alaba miał 84 w poprzedniej Fifie. Pace 79, myślę, że spokojnie wystarczy na 2 miesiące. Do tego fajne statystyki defensywne, dribbling też spoko, on się fajnie rusza. Jak na środkowego obrońcę oczywiście jest mega zwinny. Do tego podanie i strzały nawet ma dobre, także to jest taki trochę <laughs> taki austriacki Kuman. Także Alaba na pewno będzie w mecie, linki Realu Madryt, także będzie na pewno drogi na początku, ale na pewno karta będzie grywalna przez przynajmniej 2, może nawet 3 miesiące. Gerard Moreno, no to z tym pace'em no mniej więcej podobnie jak jeszcze, no troszkę lepiej niż Lewandowski, ale myślę, że to nie będzie karta grywalna, zwłaszcza że ma sylwetkę, jaką ma i ciężko jest się nim obracać, także karta raczej do SBC. Iago Aspas, no tutaj akurat już wygląda troszeczkę lepiej niż na przykład Moreno, do tego Aspas ma fajną sylwetkę i fajnie się porusza, także myślę, że to będzie fajna karta dla fanów Ligi Hiszpańskiej na start. Będzie można nim pograć spokojnie przez parę tygodni. To jest taka mała, ukryta bestia, także myślę, że znajdzie miejsce w wielu składach z Ligi Hiszpańskiej. <clears throat> Dalej, Pedri. No tutaj też się zastanawiałem, jak zostanie oceniony w tej Fifie. No jest to upgrade, ale jednak troszeczkę mu tutaj brakuje, no i defensywy, i strzałów dosyć mało. Tak naprawdę nie wiadomo, do czego ten pomocnik miałby służyć, tak? Bo to ni taki typowo ofensywny, ni taki typowo defensywny i tak nie wiadomo tak naprawdę, co miałby robić na boisku, ale myślę, że Pedri znajdzie swoje miejsce, będzie użyteczny. Ja na pewno go wypróbuję, bo jestem jego fanem. No i jego karta TOTS z zeszłego sezonu również dawała radę, także myślę, że tutaj Pedri też będzie fajnie śmigał. Dalej, Jordi Alba. No tutaj mamy mały downgrade o punkcik bodajże, ale myślę, że na start jak najbardziej się nada. Pace 84, spokojnie da radę z jakimś dobrym stylem gry do obrony. Myślę, że Jordi Alba fajnie, fajnie będzie śmigał przez pierwszy miesiąc, no później może już nie domagać, ale na start jak najbardziej się nadaje. Nie jest to fodder, na pewno bym go nie przepalał, tylko trzymał w składzie. Memphis Depay, mniej więcej bliźniaczo podobna karta co do tej z poprzedniego sezonu. No tutaj Depay 3 słabsze i 5 sztuczek. No te sztuczki akurat fajnie mogą się przydać na starcie. Także karta jak najbardziej dobra do starterów. Myślę, że przez pierwszy miesiąc spokojnie będzie sobie dawał radę. Zwłaszcza, że mówię, ma 5 gwiazdek sztuczek, także będzie można się nim pobawić Zwłaszcza że na starcie ci obrońcy też nie są zbyt zwinni, także takimi sztuczkami można wiele zwojować. Także Depaya spokojnie polecam na start, przynajmniej przez pierwszy miesiąc do składu. Następnie mamy Fekira. Fekir również mega karta, nie dość, że dostał tutaj jeszcze większą brodę, to jeszcze dostał upgrade +1 i naprawdę Fekir, jak pamiętacie poprzedniej edycji, gdy dostał kartę 86 jakąś specjalną, no to po prostu no, kosił wszystkich, nie? Także tutaj myślę, że Fekir będzie na start mega fajną kartą. Też dosyć drogą zapewne z uwagi na to, że jest z Ligi Hiszpańskiej i jeszcze do tego jest Francuzem, dlatego pewnie będzie coś kosztował, ale na pewno warto będzie go mieć w składzie, będzie na pewno robił różnicę, ma mega fajną sylwetkę w grze, fajnie się porusza, strzały ma kosmiczne, dlatego złota karta, myślę, Fekir będzie tutaj fajnym wzmocnieniem każdego składu. Busquets, no to nie ma chyba za bardzo co się rozwijać, 42 pace'a to jeszcze mniej niż Kroos, <laughs> także era Busquetsa zaczyna się dopiero od jego karty specjalnej, gdzie ma gdzieś 80-90 pace'a, to może wtedy będzie użyteczna, póki co tylko do SBC. Carrasco, 85 oceny, czyli upgrade o 1 i tutaj fajnie już wygląda ta karta, 89 pace'a, jak na tą edycję myślę, że to będzie dosyć sporo, jak na start. Carrasco bardzo fajnie się prezentował w zeszłej FIFA, gdzie również grałem jego kartą złotą przez parę tygodni i dawał naprawdę radę. Jego dribbling, coś tam w defensywie również potrafi, ma 4 na 4, jeśli dobrze pamiętam. Mega fajna karta na start. Myślę, że nie będzie aż tak bardzo drogi z uwagi na to, że jest Belgiem, a nie jakimś Francuzem czy Hiszpanem nawet, ale na start myślę, że warto będzie go mieć w składzie na lewe skrzydło. Zwłaszcza że Vini na tej samej pozycji będzie pewnie mega drogi i raczej niedostępny na samym starcie dla większości graczy, dlatego Carrasco będzie super opcją również zamiast Viniego. Acuna zawsze to jest fajna karta w FIFA, teraz dostał nawet jeszcze lekki upgrade o +1. Co prawda ma tylko 76 pace'a na lewej obronie, to może być trochę mało, zwłaszcza że ci tutaj skrzydłowi mają prawie po 90 powiedzmy, mogą go tam omijać jak tyczkę, ale myślę, że na start można go dać tam na pierwszy tydzień, dwa, może tam śmigać na tej lewej obronie i nadrobi tutaj umiejętnościami driblingu, czy defensywy, czy podania, które ma dosyć wysoko ocenione. Także myślę, że tam długo nie zabawi w waszych składach, raczej na pierwsze 2 tygodnie max i później będzie trzeba szukać czegoś, znaczy kogoś szybszego. <laughs> Jedziemy dalej. Mamy dwie ostatnie karty, czyli João Felix. Tutaj jest mega fajna karta na start. Grałem nim w poprzedniej FIFA, gdzie kosztował maksymalne widełki. Pace 83, myślę, że spokojnie na początek starczy, 88 driblingu, strzały, podania po 80, do tego 5 gwiazdek sztuczek. João Felix myślę, że jest super opcją na start, taki na budżetowy start, jak najbardziej Te 5 gwiazdek sztuczek robi mega, mega różnicę. Dlatego polecam tą kartę, jeżeli nie stać Was na kogoś tam lepszego, to João Felix będzie dobrą opcją. No i Jules Koundé, transfer do Barcelony, fajne linki, do tego Francuz, 84 pace'a, ta karta będzie na pewno chora na samym starcie. Będzie mega droga, także na pewno nie każdego będzie stać na Koundé, ale jak go traficie, no to macie obrońcę przynajmniej na 3 miesiące spokojnie do toców, będzie mógł być na tej obronie i będzie wam czyścił w obronie wszystko. Dostał fajny upgrade, także karta naprawdę, naprawdę porządna. Jeżeli chodzi o Ligę Hiszpańską, no to chyba no zaraz po Alabie, znaczy przed Alabą myślę, że nawet, mimo tego, że Alaba ma 86 oceny, to myślę, że Koundé jest tutaj o wiele, wiele lepszą opcją i będzie łatwiej go zgrać niż nawet Alabę. I kto tam był jeszcze z obrońców? Rüdiger. No to Rüdiger, Koundé, no to dwaj tacy obrońcy już naprawdę na 3 miesiące spokojnie będzie można sobie nimi pośmigać. Także słuchajcie, to było na tyle. Tak wyglądają 23 najwyżej ocenione karty z Ligi Hiszpańskiej. No i jutro już czekamy na kolejne karty. Pewnie będzie jedna z tych lig jak włoska, niemiecka i francuska. Także którąś z nich na pewno sobie przejrzymy, jak już wyjdą te oceny. A na dzisiaj to tyle. Dzięki i do usłyszenia. Trzymajcie się.